Na tym kanale. Bo to nie jest seria, tylko takie wprowadzenie. Ogólnie przez nas, przez jakby już, jakby to widzicie, to już to 100% to jest nagrane, ale będę nagrywać jeszcze trzy shortsy, na których będzie ogólnie otwieranie skrzyneczek na loremc.pl. Zapraszam do subowania, lajkowania tych trzech shortsów. Sorry, że nie mam skina, ale jestem na multikoncie, żeby mi się lepiej nagrywało. Im więcej lajków, tym im więcej lajków i subów, tym będzie wiedział, że mam więcej takich nagrywać. A, i jeszcze chcę wam ogłosić, że na 100 subów, czy tam 50, zrobię live, jednego takiego live'a z kamerką. Tak, live z kamerką na godzinny live, przedłużany live. No i zapraszam. Jak będzie 50 subów, to będę wstępnego shortsa dawać, 3 shortsy i wtedy będzie git. Dobra. To widzimy się później. Pa, pa.